Szanowni Państwo, Panie Radny Michale, za chwileczkę Panu oddam głos, ale chciałbym Państwu również dokonać autopoprawki, jeśli chodzi o porządek. Szanowni Państwo, chciałbym wprowadzić do porządku obrad projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na burmistrza miasta Oleśnicy jako punkt 25a. Otrzymaliście Państwo projekt uchwały. Czy są w stosunku do projektu pytania? Nie widzę. Poddaję wniosek pod głosowanie. Wprowadzenie zmiany do porządku obrad poprzez dodanie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na burmistrza miasta Oleśnicy jako punkt 25a. Proszę z autopoprawką. Już widzę, że mamy. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za wprowadzeniem tego punktu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało 19 radnych, za było 19, przeciw 0, wstrzymuje się 0. Dziękuję. Zmiana do porządku obrad została przyjęta z poprawką.
Co, przewodniczący, nie mamy wody.
No, oni nie piją, to zabierz im jedną. Zabierz im. O, jasne, no to nie. Bardzo proszę Państwa i o przybycie na salę obrad. Za chwilę wznawiamy obrady. Kończymy przerwę i przystępujemy do realizacji dalszych punktów, a jesteśmy przy punkcie 25a. To jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na burmistrza miasta Oleśnicy. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji pana Marka Biernackiego. Henryka. Panie Henryku, przepraszam.
A skarga dotyczy niezamieszczania odpowiedzi na interpelacje, zapytania i wnioski składane przez radnych, czyli nieprzestrzegania wymogów ustawowych.
Oczywiście tutaj wnikliwie analizowaliśmy tą skargę i doszliśmy do wniosku, że jest bezzasadna, a głosowanie było w ten sposób, że 4 głosy za, 1 głos przeciw. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa ma pytanie do projektu tej uchwały? Pan Tadeusz Żółkiewski.
Mhm. Tutaj w uzasadnieniu czytamy, że pan burmistrz miasta Oleśnicy złożył na piśmie wyjaśnienie. Niech pan mi powie, bo myśmy tego nie widzieli. Było to wyjaśnienie? Pan czytał to wyjaśnienie?
Co ja bym bez pana Kazimierza zrobił? Proszę państwa, wyjaśnienie tej skargi przez pracownika, którego to dotyczyło, to było właśnie przedstawione przez pana burmistrza.
No ale chodzi mi konkretnie o tą sytuację, no bo wiadomo, że tutaj skarga wpłynęła i tutaj piszę w tym uzasadnieniu, że burmistrz miasta Oleśnicy złożył na piśmie wyjaśnienia. I tutaj jako pracodawca no, taką chyba uzasadnienie musi chyba złożyć, tak?
Bardzo proszę, pan Henryk Bernacki.
Do komisji wpłynęło wyjaśnienie na piśmie złożone przez pracownika, którego to bezpośrednio dotyczyło. I to zostało uznane jako odpowiedź pana burmistrza, wyjaśniające nam. Państwo na pewno dostaliście to pismo. A Komisja Skarg Wniosków na pewno.
Dziękuję. Pan Michał Kołaciński.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado. Składam formalny wniosek o wycofanie projektu tej uchwały do dalszej pracy w komisji. Jeżeli uchwalicie Państwo tą uchwałę dzisiaj, to ona będzie po prostu niezgodna z prawdą, dlatego że tego wyjaśnienia pisemnego pana burmistrza nie było. Było wyjaśnienie pisemne pani inspektor Katarzyny Krawczyk, pracownicy Rady Miasta, dotyczące pewnej sytuacji obiektywnej, w której się znalazła. To jest raz. Uzasadnienie do projektu dzisiejszej uchwały mówi jasno, że mamy wyraźnie wyjaśnienia pana burmistrza. Tam wyjaśnień pana burmistrza podpisanych przez pana burmistrza nie ma. Druga rzecz. Skarga dotyczyła burmistrza miasta Oleśnicy.
Nic osobistego, ale Państwo doskonale wiecie, że cokolwiek się dzieje w urzędzie, zawsze głowa jest odpowiedzialna, tak? Na komisji skargi wniosków padło takie zapytanie, no dobrze, jak wyleje się woda sprzątaczce na korytarzu, to też odpowiada burmistrz. Tak, jeżeli tej pani wyleje się woda, ktoś przejdzie, złamie nogę, to kto reprezentuje miasto w procesie przeciwko miastu? Pan burmistrz, bo odpowiada zawsze głowa. Tutaj nie ma chyba żadnych wątpliwości, szanowni państwo. Wobec wyjaśnień komisji można powiedzieć tak. Cygan zawinił, przepraszam, jak to było, kowal zawinił, cygana powiesili, tak? Winną zaniedbania, bo takie zaniedbanie było. Czyli nie było publikacji ani w BIP-ie interpelacji i odpowiedzi, ani na stronie miasta tych interpelacji i odpowiedzi nie było, a powinny być, więc zaniedbanie było. Czy ono wynikało z obciążenia pani Katarzyny Krawczyk? Podejrzewam, że tak. Ja wierzę, że pani Kasia ma w związku z nową kadencją mnóstwo obowiązków i tyle, ale od tego jest naczelnik Wydziału Organizacyjnego, którego pan burmistrz zatrudnił dodatkowo w tej kadencji, żeby tak zorganizować pracę, żeby to nie kolidowało z tymi obowiązkami, do których gmina została zobligowana. Więc to nie jest tak, że jedyną winną jest, okazuje się, pani Katarzyna Krawczyk, bo nie dała rady. No nie dała rady, bo miała więcej pracy. Jak ma więcej pracy, to ktoś za to odpowiada, żeby jej tę pracę zorganizować i jej pomóc. Wobec czego jeszcze raz wnoszę o wycofanie tego projektu uchwały do dalszej pracy w komisji. Podyskutujcie, popracujcie nad tym, bo jeżeli dzisiaj to uchwalicie, to będzie bubel prawny.
Bardzo dziękuję. Pan Marek Czarnecki.
Ja mam taki wniosek i prośbę jednoznacznie. Jak wiecie Państwo, ustawa o samorządzie gminnym wprowadziła szereg zmian. To nie jest tylko ta jedna. Od list wszystkich wykazów, zamieszczania na BIP-y, od wyborów, tak de facto od urzędowania minęło 3 miesiące, niecałe. Pani Kasia jest naprawdę dociążona pracą. Jest pani naczelnik. I drodzy Państwo, i teraz tak, uznamy burmistrza winnym, prawda? No dobra, uznamy burmistrza winnym, bo do tego dążycie. I powiedzmy, i do tego wnioski komisji jakie będą? Zwiększenie zatrudnienia, poprawić system pracy. My się naprawdę uczymy wielu rzeczy w tej ustawie. Przyjdzie słynny temat, który wiecie, artykuł słynny 28AA.
Kto zna ustawę, ten wie, o co chodzi. Też się będziemy tego uczyć. Ja naprawdę bym był bardzo ostrożny teraz w ferowaniu wyroków, a szczególnie dotyczących BIP-u, wszystkich narzędzi administracyjnych, które w dyspozycji teraz muszą być w obrocie prawnym używane. I dlatego ja pozwolę się nie zgodzić z tym, żeby... Bo oczywiście odpowiada głowa, ale w dużym zakładzie pracy, w dużej jednostce, nie czarujmy się, skarga kierowana na burmistrza dotycząca konkretnego sektora działania Urzędu Miasta jest tak de facto skargą na pracowników, drodzy Państwo.
Ad vocem, czy...
Tak, tak. Panie radny, my przecież nie negujemy tego, że ten początek kadencji spowodował różne perturbacje i one dotyczą wszystkich, i radnych, i urzędników, i my nie mamy z tego powodu jakichś wielkich pretensji, tylko to nie czyni tej skargi bezzasadną. Ona jest po prostu zasadna, ponieważ publikacje nie ukazały się i tyle w temacie. Przecież my nie każemy tutaj ukrzyżować pana burmistrza Jana Brońsa, bo przecież to nie o to chodzi. Jeżeli odrzucacie skargę, uznajecie ją za bezzasadną, to to jest ewidentny błąd, ponieważ doszło do nieopublikowania interpelacji z uzasadnieniami i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te czynności obiektywne, które pan wymienił, miały oczywiście miejsce, ale to nadal nie czyni tej skargi bezzasadną. Przeróbcie to uzasadnienie, przepracujcie jeszcze raz tą uchwałę. Nie wiem, uznajcie, że ta skarga jest zasadna, ale okoliczności obiektywne, które wszyscy, że tak powiem, rozumiemy, powodują, że wobec tej skargi pozostajemy bez żadnych czynności dalszych. Ewentualnie w zaleceniu jest to, co już zresztą zrobiono, czyli już te interpelacje się publikuje. Tylko podejmijmy prawdziwą uchwałę, tak? I jeżeli taką uchwałę przepracujecie i przygotujecie, to my 16 rąk podniesiemy i powiemy, że tak. Owszem, uchwała jest, skarga jest zasadna, ale rozumiemy okoliczności obiektywne i rozumiemy i doceniamy to, że te wszystkie uchybienia drobne zostały już usunięte. Temat zamykamy, natomiast nie twórzmy fałszywych uchwał.
Dziękuję bardzo. Pan prosił o głos pan burmistrz. Bardzo proszę, w następnej kolejności pan Paweł Bielański.
Proszę Państwa, ta dyskusja poszła w zupełnie innym kierunku, w kierunku o tym, kto jest odpowiedzialny, a nie zasadności skargi. Jednoznacznie orzeczenie Linia orzecznictwa jednoznacznie wskazuje, że jeśli niezwłocznie została, macie Państwo zresztą tą definicję w swoich materiałach, niezwłocznie zostało opublikowane, a tak było w tym konkretnym przypadku. Skarga jest kompletnie niezasadna, że skierowanie było pisma przeze mnie, świadczy o tym niezbicie dekretacja, o czym tu obecny pan radny powinien doskonale wiedzieć. Myślę, że to są najistotniejsze fakty, które jednoznacznie rozstrzygają o niezasadności skargi, bo niezwłocznie została opublikowana, a pismo przygotowane przez merytorycznego pracownika zostało przeze mnie dekretacją skierowane.
Bardzo dziękuję. Pan Paweł Bielański.
Tak, Szanowna Rado, jako członek Komisji Skargi Wniosków, to kilka faktów, tak jak powiedziałem, no to nam członkom komisji to pismo zostało odczytane no, jako stanowisko tutaj pracownika obsługi Biura Rady. Ja dopytywałem pani burmistrz, czy to jest stanowisko pana burmistrza, to potwierdziła, z tym, że tutaj mamy na wprost napisane, tak, to co tutaj pan radny Żółkiewski pyta, burmistrz miasta Oleśnicy złożył na piśmie wyjaśnienie. No nie było takiego wyjaśnienia na piśmie i to faktycznie pan tutaj, jak radny Kołaciński wspomina, no tutaj literalnie się to nie zgadza na wprost. W treści uzasadnienia, ja to w toku komisji, jak było procedowane, nie zauważyłem tego, w tym momencie mam to przed oczami. Nie ma w ogóle informacji na temat umieszczenia odpowiedzi na interpelację na stronie internetowej. A jakbyśmy przytoczyli zapisy artykułu 24 ust. 7, no to tam jest napisane w Biuletyn Informacji Publicznej i strona internetowa. No również w toku prac komisji okazało się, że jednak ta odpowiedzi się ukazały na stronie internetowej, choć początkowo ta informacja była zaprzeczenie, że nie można, że strona technicznie jest nieprzygotowana. Tu w treści uzasadnienia w ogóle nie wskazujemy, że o tej stronie internetowej nic nie ma wspomniane. Także też bym był skłonny i tutaj wniosek formalny, tak jak pan radny Kołaciński składa, o odesłanie na komisję, żeby treść uzasadnienia poprawić, przepracować jeszcze raz, a zaleceń nie musimy dawać, no bo tutaj to nie należy, nie mylmy systemów walutowych, tak? Jest rozpatrywana skarga, tak? Także czy zalecenia będą, to już później tutaj działanie urzędu, no tu pan burmistrz słyszy, co radni mówią. Co tu jest ważne, to pamiętajmy też, że to reprezentujemy mieszkańców. Mieszkaniec wniósł skargę, no my stajemy tutaj obiektywnie, nie stając ani po stronie burmistrza, ani po stronie mieszkańca, no ale to mieszkaniec, no jak mieszkańcy będą odbierać takie rozpatrzenie skargi, ją złożył ktoś, no przecież wiemy doskonale, to też w toku tej posiedzenia wynikło, że odpowiedzi na interpelacje ukazały się po skardze, nie było wcześniej, tylko wpłynęła skarga i później się odpowiedzi ukazały. Także tu również jestem za tym wnioskiem, żeby odesłać ten projekt ponownie do Komisji Skargi i Wniosków.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Pani Kasiu, proszę wprowadzić do systemu wniosek formalny o odesłanie projektu uchwały oznaczonej 25a do rozpatrzenia do komisji. Jest wniosek formalny, nie mamy w tej chwili o czym dyskutować, bo musimy przegłosować wniosek formalny. Jesteśmy gotowi. Proszę o uwagę. Wniosek formalny o odesłanie projektu uchwały 25a do ponownego rozpatrzenia przez komisję. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa wniosku formalnego? Kto z Państwa jest za przyjęciem wniosku formalnego o odesłanie do komisji? Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Drodzy Państwo, podaję wyniki głosowania. Za 8, przeciw 10, wstrzymało się od głosu 3 radnych. Wniosek nie przeszedł. W związku z tym w dalszym ciągu bardzo proszę, czy Państwo jeszcze ktoś miał do dyskusji chęć zabrania? Pan Kazimierz Karpienko.
Panie Przewodniczący, mnie w tej uchwale i do tej uchwały i w tej sprawie zastanawia jedna rzecz. Pan burmistrz podjął decyzję reorganizacji w urzędzie, w strukturach zatrudnienia. Do ubiegłego roku wszystko prowadził <clears throat> sekretarz urzędu. Nie było żadnych błędów. A tu mamy pracownika nowego, który budżet miasta kosztuje 500 000 za kadencję i są błędy. W związku z tym należy na ten temat dokładnie się przyjrzeć w tej organizacji. Dziękuję.
Pan burmistrz i później pan Henryk Bernacki.
W tym momencie pan radny wyraził kompletnie nieuprawnione stwierdzenie, że są błędy, bo to, że ktokolwiek tak uważa, to nie znaczy, że tak jest. Jesteśmy przed głosowaniem i głosowanie rozstrzygnie większością głosów, czy w istocie tak jest, czy nie.
Bardzo proszę, pan Henryk. Nie, już pan Henryk wycofał się. Czy jeszcze są pytania? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na burmistrza miasta Oleśnicy. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu? Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Podaję wyniki głosowania. Za 9, przeciw 9, wstrzymało się od głosu 1, czyli głosowało 20 radnych. Uchwała została podjęta.